Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem prezesem zarządu spółki Vocado Spółka z o.o. Jest to firma już działająca. O dynamicznym rozwoju, za chwilę pokażę, jak wygląda ten rozwój. Parę zdań o sobie, tak, bo wiem, że często to osoba jakby chce się podejmować współpracę z osobą, tak, a niekoniecznie z modelem biznesowym. Więc prywatnie mąż i ojciec, zawodowo mam właśnie Vocado Spółka z o.o., Vocado Lex, taka trochę odnoga tej spółki, dlatego że spółka zajmuje się wynajmem samochodów z OC sprawcy, za chwilę powiem o tym więcej. A na Vocado Lex cedowałem sprawy takie trudne, takie wątpliwe, gdzie w razie ewentualnych tam przegranych sądowych, bo myślałem, a to tą spółkę zamknę, natomiast póki co spółka będzie funkcjonować bardzo dobrze, bo jednak wygrywam te sprawy, nawet takie trudne. Jeszcze tam jakieś małe dwie spółeczki, Nobelis, taka, miałem robić tam fotowoltaikę z moim wspólnikiem. ODSD jest to spółka taka windykacyjna, gdzie nie chcę ewentualnie później klientów sądzić, powiedzmy o zwrot kosztów za paliwo i tak dalej, dlatego że też dbam o opinię w internecie i nie chcę, żeby później, mimo że powiedzmy idę o paliwo, to klient później opinię wystawia negatywne, więc niech ta inna spółka się później martwi jako windykacyjna o opinię. Wciąż mam działalność gospodarczą i jakby to głównie jest działalność w branży odszkodowań, dlatego że auta zastępcze są takim uzupełnieniem od 18 roku mojej działalności odszkodowawczej. Czyli kiedyś były modne tak zwane dopłaty do odszkodowań, czy odszkodowania z tytułu szkód osobowych i tak dalej. Chciałem uzupełnić ofertę o auta, żeby kompleksowo już klienta obsłużyć, więc auto zastępcze z OC sprawcy jako bezgotówkowo dla osoby poszkodowanej. Hobby, trójbój siłowy, za 8 tygodni zawody, <laughs> Mistrzostwa Polski, jeszcze organy gram jako organista, hobbystycznie i też na gitarze. Tak, teraz o samej firmie. Sama spółka została założona w listopadzie 2021, dlatego że chciałem przejść z działalności już na spółkę. Na razie ciężko jeszcze będzie zamknąć działalność, bo tam są wszystkie leasingi, ma zdolności leasingowe i tak dalej, więc jeszcze ta działalność musi być. Właśnie działalność we wrześniu, a same odszkodowania 2014 zaczynałem z Ełką, największa firma swego czasu w Polsce odszkodowawcza, Europejski Centrum Odszkodowań z Legnicy. Aktualnie też już mam oddziały tych aut w Mińsku Mazowieckim i Wrocławiu, tam jest powiedzmy po 15-20 autek.
I tu się chwilkę zatrzymam. Dlaczego, po co oddziały? Chodzi o to, że kluczem tutaj w tym biznesie są trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to jest znalezienie klienta na to auto zastępcze, bo to no, musi być jak wypadek tu i teraz, tak? Klient ma wypadek, szuka firmy, która może mu obsłużyć szkodę, czyli czasami może być to blacharz, gdzie też chodzę do tych blacharzy, bo tam przychodzą ci klienci po wypadkach i klient często potrzebuje auto zastępcze, bo jego jest niejezdne. Czyli blacharz, jeśli nie ma swoich samochodów, bierze ode mnie się ze mną, podpisze umowę, lub może mieć swoje samochody, a ode mnie bierze dodatkowo, jak jego się skończą. I wiadomo, jakąś prowizją się tam rozliczamy z tego tytułu. Więc jest to swego rodzaju dywersyfikacja też tych klientów, tak? Czyli we Wrocławiu też jest duże zagłębie firm odszkodowawczych, bo Votum, Euko, DRB to Dolny Śląsk, największe firmy trzy w Polsce odszkodowawcze, więc konkurencyjność też jest tam większa, więc to pozwala mi też dywersyfikować tych klientów, że z innych miejsc Polski mogę ich ogarniać. Na maj planuję otworzyć Pomorskie, mam tam bardzo dużo klientów, a nie opłaca mi się na przykład z Inowrocławia jechać autem niskiego segmentu, powiem za chwilkę o segmentach aż 200 km, bo też mam pewne takie przedziały, że na przykład segment C do 150, nie bo chodzi o koszty kierowcy, paliwa i tak dalej. Więc to też zmniejsza koszty ogólnie postawień, odbioru, obsługi ogólnie zleceń. Aktualnie firma zatrudnia 24 osoby. Miesięcznie obsługujemy około 90 najmów. Aut jest troszkę więcej, ale są też auta starsze, oni u mechaników, tak? Czasami nie ma zleceń na wszystkie auta. I teraz tak, wystawionych dokumentów rozliczeniowo-kwotowo. Co innego w mojej branży jest wystawić dokument rozliczeniowy, a co innego przychód. Zoptymalizowałem podatkowo to w taki sposób, że aktualnie już nie muszę płacić 100% z wystawionych faktur, tak? Bo na przykład w zeszłym roku musiałbym od 10, prawie 11 milionów zapłacić podatki, ale jest to od przychodu, czyli tak jakby metoda kasowa, coś takiego. Więc dlatego, że ubezpieczyciele wypłacają mniej więcej 30% z wystawionych faktur czy dokumentów rozliczeniowych, reszta idzie na sąd. Za chwilkę też powiem, z czego to wynika, ale oczywiście, tak jak zawsze, ubezpieczyciele zaniżają te odszkodowania i robią to zarówno w szkodach rzeczowych, osobowych, w najmach, we wszystkim, tak? Czyli jeśli ktoś chce dochodzić właściwych kwot, trzeba się w Polsce sądzić, tak, takie niestety są prawa gry.
Więc widać też, że ten biznes się rozwija systematycznie, czyli nie ma tak, że sprawdzam, bo sprawdzałem w dwa powiedzmy 18 też, jak tam zaczynałem, puściłem kilka spraw, zobaczyłem, jak to poszło po sądzie, więc tu bardzo powolutku szedłem z tym biznesem, żeby badać faktycznie orzecznictwo sądowe, czyli trochę się bawiąc w adwokata. Nie jestem adwokatem, ale rozmawiałem z adwokatami na początku, żeby się nauczyć biznesu, więc jakiś tam model opracowałem obrony tych spraw. No i widać jakby, że to się sprawdza. Ten rok wiadomo też chciałbym zakończyć z wynikiem 20 milionów, no ale zobaczymy, tak? Miałem już lepiej pójść, ale był COVID, tak? Później wojna, także mocno odczułem no, te dwa okresy też. Tutaj właśnie te opinie, chciałem pokazać, wizytówka firmy, 127 aktualnie opinii, 5.0, <laughs> jedna jest 4.9, pozostałe same piątki, więc też dbamy o jakość, tak jakby tak poczytać opinie, bo one nie są kupione, tylko są prawdziwe opinie. Też można poczytać, jak klienci chwalą pracowników, tak, dbamy o to, żeby ta jakość obsługi była bardzo, bardzo wysoka. Co się właśnie wiąże z wizją firmy, czyli aby zapewnić osobom poszkodowanym bezpieczeństwo w postaci samochodu zastępczego oraz opieki w trakcie całego okresu likwidacji szkody. Czyli klient nawet trafia do takiego warsztatu blacharskiego, my tam podstawiamy auto zastępcze, mamy już kontakt z klientem, dlatego że my musimy badać zasadność pojazdu zastępczego, czyli nie tak, że mechanik powie, no za miesiąc będzie gotowy, tylko czy faktycznie miesiąc powinno auto jeździć u klienta, czy ten warsztat faktycznie likwiduje szkodę niezwłocznie. Czyli nie może, że nie wiem, a za tydzień zamówię części, tak, bo mam inne prace. Tylko też trzeba bardzo dbać o to, czy warsztat zachowuje się profesjonalnie tak jak ASO. Tak, jeśli to nie jest ASO, bo ASO ma swoje standardy, mniejsze warsztaty tego nie mają, więc my też do ASO podstawiamy, ale jest też dużo takich właśnie mniejszych warsztatów. Troszkę jeszcze o branży. Może być u osoby poszkodowanej auto jezdne albo niejezdne, czyli wtedy daje auto albo na sam czas naprawy, bo na razie sobie może jeździć, a ma tylko jakieś tam drzwi przerysowane i tak dalej, więc tylko ma czas naprawy, albo auto niejezdne, czyli już w dniu szkody albo ma zabrany dowód rejestracyjny, albo inne elementy odstające, tak, takie, które powodują, że auto nie daje się do jazdy. I też może być szkoda częściowa, całkowita. Aktualnie orzecznictwo sądowe w Polsce jest takie, że w przypadku szkody całkowitej dajemy auto zastępcze od faktycznego wpływu środków na konto plus 7 dni, a ubezpieczyciel daje od decyzji o wypłacie odszkodowania plus 7 dni, czyli już mamy tutaj spór sądowy, dlatego że jak poszkodowany nie ma pieniędzy na zakup auta, no to jakby musi mieć to auto, tak? Czyli polisa OC musi faktycznie pokryć szkodę, którą pokrył, a szkodą w tym momencie jest brak samochodu, tak, który dzisiaj jest taki niezbędny do funkcjonowania.
Przy szkodzie częściowej spór sądowy najczęściej jest o dni i o stawkę oczywiście. Dni dlatego, że jeśli nie ma dostępnych części, tak, i warsztat ma potwierdzenie zamówienia części, ich nie ma, tak, ma informację na przykład z Audi, że nie ma tych części i musi czekać tydzień, to jest to czas zasadny według polskiego prawa. Natomiast ubezpieczyciel uzna, że dajemy, że czas zasadny to jest czas tak zwany okres, tam się wlicza roboczo godziny, tak, ile według nich to jest i jakby ucinają wtedy z mojej faktury te dni, tak, i znowu mamy...
To jest dla nas zrozumiałe. Jakbyśmy mogli przejść do tej części dalszej już takiej, czego potrzebujesz, biznesowej, czego potrzebujesz i na co.
Tak. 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 Tu jeszcze tylko porównanie. Dlaczego wynajem OC, a nie wynajem komercyjny? Tak, można pomyśleć, że jest mnóstwo wypożyczalni w Polsce, które zajmują się wynajmem komercyjnym. I dlaczego bardziej OC? Nie muszą być w przypadku wynajmu OC auta nowe, dlatego że liczy się segment, a nie rocznik. Czyli dostaniemy tyle samo za auto z 2024, co auto z 98 rocznika. Zupełnie to się nie różni. Więc auta muszą być po prostu zadbane dla klienta, żeby on był zadowolony na tyle, żeby chciał auto przyjąć. Czyli nawet jak mamy auta dziesięcioletnie, bo się zdarzają, ale ładnie wyposażone i tak dalej, to wciąż segment mam ten sam. Tak, mamy auta trochę nowych, większość używanych. Więc tutaj dałem też takie porównanie, średnie zarobki, tak, z auta na przykład komercyjnego segmentu B, tak, bo tu wszystko segmentowo analizujemy. Średnio takie, powiedzmy Skoda Fabia 17, 18 rocznik za 25 tysięcy można już kupić. I tutaj podzieliłem bezspornie kwota, jaką uzyskujemy przy pierwszej wypłacie od ubezpieczyciela. I przy rozliczaniu się z inwestorem działa to w taki sposób, że załóżmy, że ubezpieczyciel wypłaci 1500 zł. Najpierw od tej kwoty odejmujemy koszty, które na początku założyłem, czyli temu warsztatowi musiałem zapłacić za polecenie klienta. Średnio jest to około 500 zł. Koszty podstawienia odbioru, jeśli jest to wiadomo na miejscu, to jest to mniej, jak gdzieś trzeba jechać dalej, jest to więcej, odejmujemy koszty i dzielimy się tym zyskiem. Średni podział wygląda zysku między 50 a 60% dla inwestora. Takie koszty, taka jakby proporcja wynika z tego, że no są tutaj duże koszty pracowników, dlatego że okres likwidacji szkody trwa, pracownicy dzwonią mniej więcej 1-2 razy w tygodniu do poszkodowanych, dokumentacja jest dużo większa. Rynkowo w przypadku wynajmu komercyjnego wygląda to 70-30. Mniej więcej rynek tak funkcjonuje przy komercji. Czyli na przykład jakbym miał, nie wiem, Audi jakieś RS5, daję do wypożyczalni, nie wiem, Collection Cars tu we Wrocławiu. Mhm.
Tak, czas nam się już taki skończył, więc
Już skończył nam się?
Aha.
dlatego chcielibyśmy przejść już typowo do tej części biznesowej, na co jest potrzebny kapitał i ile tego kapitału jest potrzebne.
Dobrze, więc tak. Okej.
Też mam jeszcze pytanie. Powiedział Pan o takich wystawionych fakturach przychodowych na
Mhm. Tak.
Tak, ja też miałam do tego pytanie.
około 10 milionów. Jaka z tego jest marżowość dla Was?
Jaki jest zysk dla firmy z tego konkretnie?
Mhm.
W sensie dla mojej firmy. Średnio wypłacają 30% bezspornie. W sądzie mniej więcej między 65 a 85% ja liczę wygrywalności z pozostałej kwoty. Natomiast to zakłada, że są też ugody. Ugoda jest zawsze na niższą kwotę. Ugody zawiera między 50% przy większych fakturach do 85% mniej więcej.
Ale jaki jest zysk teraz dla firmy z tych 10 milionów?
Z tych 10 milionów wystawionych faktur.
Jak miał sumować, to bym powiedział, że z grubsza 75% z wystawionej faktury. Czyli 7,5 miliona.
Czyli 7 milionów to jest około zysk za ostatni rok, z 2023.
Przychód wasz, tak?
Nie, dochód.
Nie, nie, bo to jest w sądzie. Te kwoty są w sądzie.
Mhm.
Sprawy w sądzie trwają, nie mam jeszcze pełnych danych, bo jakby tam analizujemy, natomiast ugoda mniej więcej 90, tam chyba 6 dni aktualnie wychodzi, czyli część spraw zakończy się szybko ugodą i te pieniądze są szybko. W sądzie aktualnie 18 miesięcy nam wychodzi, jeśli idzie przez pełne dwie instancje, rejonowy i okręgowy sąd, więc te pieniądze za 2023 ja zobaczę częściowo 2024 i 2025.
Czyli pan ma 3 miliony takiego zysku z tego przychodu, nie zysku, tylko ma 3 miliony przychodu. Ile spraw się kończy na ugodzie z tych 70%?
Powiedzmy 40 do 50%.
Mhm. Czyli z 7 pozostałych milionów 3,5 miliona idzie do ugody, ale z ugody mamy połowę, więc 1 700 000, czyli około 5 milionów pan może mieć zysku, jeżeli weźmiemy ugodę, a pozostałe jest w sądzie, który może trwać 2 lata, nie? Więc tak mniej więcej wygląda.
Tak, czyli jest to jakby to tak rozbite częściowo. W przypadku nowych aut ta kwota bezsporna na pewno nie wystarczy na leasing. Chociaż zależy, tak? Ale statystycznie. Statystycznie trochę będziemy pod kreską przy kwocie bezspornej. Całość się zaczyna fajnie spinać, jak już zaczynają te ugody, sądówki, zaczyna się to bardziej nakładać na siebie.
Jesteśmy inwestorami. Czym możemy pomóc?
Tak. Oczywiście chodzi o zwiększenie floty.
Potrzeba pieniędzy.
Albo czego zamiast pieniędzy?
Konkretnie.
Właśnie pieniędzy bym nie chciał, wolałbym auta. Czyli żeby to było tak, że inwestor jest właścicielem samochodu, ten samochód wstawia, wiadomo, może go w tej chwili zabrać, więc jest to takie bezpieczeństwo, czyli jakby nie konsumujemy tutaj nic. Całe funkcjonowanie firmy ja cały czas pokrywam, pracowników i tak dalej. Natomiast dzielimy się wspólnie z tego, co auto wyjeździ.
Ile może pan zagwarantować takiemu inwestorowi, który wstawi auto? Czy może pan coś zagwarantować? Jak to wygląda? Jeżeli wstawia auto, powiedzmy, wartości 30 tysięcy złotych, to ile może zarobić na tym aucie miesięcznie?
Mhm. No to właśnie to są te liczby.
Tu wcześniej. Czyli niech będzie to auto za 25. Czyli mniej więcej prawie 2600 brutto miesięcznie. Już dla inwestora po odjęciu mojej prowizji.
Czyli to jest zysk, tutaj pokazujemy dla inwestora, nie dla pana.
Dla inwestora. To już jest dla inwestora po odjęciu prowizji.
Czyli wstawiam dwa auta za 50 tysięcy i mój zysk, jaki dostaję jako inwestor, to jest 5 tysięcy brutto.
Czyli około 10%.
Tak.
Dobra, co się dzieje w sytuacji, ponieważ te auta są ubezpieczone na mnie, prawda? Jeżeli wstawiam swoje auta, są ubezpieczone na mnie.
Tak. Tak.
Jeżeli te auta mają szkody, to ja rozumiem, że to leci z mojej polisy ta szkodowość.
Tak, tak.
Czyli mam tutaj ryzyko na sobie tej szkodowości.
Tak. Wiadomo, że w pewnym stopniu można to ryzyko obejść. Zależy, jakie są możliwości. Niektórzy robią w taki sposób, że zakładają osobną spółkę i wtedy na spółce idą jakby szkody. Natomiast tu szkodowość też jest niższa, bo jak się kojarzy wypożyczalnia samochodów, kojarzy się, że jest tych szkód, ale dlatego jest dużo szkód, bo w wynajmie komercyjnym jest klientów mnóstwo, bo na jeden dzień, na weekend. Tu klient średnio jeździ autem 34 dni, czyli jest mniej więcej 12 klientów rocznie. Więc poza tym klient jeździ autem w tym samym segmencie. Nie ma tak, że sobie młodziak weźmie 20 lat i bierze auto sportowe, tylko jeśli klient miał auto w segmencie B, on znowu dostaje auto w swoim segmencie. Jeździł, woził dzieci do szkoły, dalej wozi dzieci do szkoły.
Dobrze, tylko tak, teraz jeżeli jeszcze raz przyglądamy się temu, wstawiam dwa auta za 50 tysięcy złotych, ale fizycznie ja miesięcznie dostanę tylko niecałe 1500 złotych, ponieważ pozostałą kwotę odzyskuje pan sądowo, więc mój taki bezsporny ten zysk średni to jest 1500 złotych.
Mhm. Nie, to było porównanie przy wynajmie komercyjnym,
Nie, patrzę na wynajem OC, 723 zł, więc za dwa auta liczę niecałe 1500 zł.
tak. Aha, tak, za dwa auta, zgadza się.
Ale rozumiem, że na te 3700 ja mogę czekać 2 lata, dopóki się sprawa nie zakończy. Chyba że się sprawa zakończy ugodą, to dostanę połowę mniej kwoty, bo tutaj dał pan, że to jest średni zarobek. Czy ja mam jakąś bo wie pan, 50 tysięcy, 1500 zł, ile to jest procent? Możecie tak na szybko?
Już mówię. Z 5? Mniej nawet, 4%.
3%.
3%. Okej. Miesięcznie.
Tak. Bo ta kwota całkowita
Mhm.
Czyli rocznie 36.
ta kwota całkowita z ugodami wyglądałaby fajnie.
I to jest średnia, czyli ona nie jest jakby, to nie jest optymistyczny scenariusz, że...
Wiem, a jaka jest najniższa? Czy jest coś takiego, że jeżeli bym panu wstawił te samochody, czy jest jakaś najniższa kwota, którą pan mi gwarantuje?
Mhm.
Czy możemy spisać taką umowę, że pan mi gwarantuje, że ja, bo tutaj mówię, przy tej bezspornej wychodzi, że ja mam 3%, te 1860,
Mhm.
Miesięcznie.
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 tak, dokładnie, czyli to jest 3%, tak, ale to jest bezsporne, 1860 to jest w perspektywie 2 lat,
36 rocznie.
Tak.
ok, ale czy jest jakaś minimalna kwota, którą pan może mi zagwarantować, że będzie pan miał minimum 200 zł miesięcznie?
Na ten moment nie. Pracuję aktualnie nad zmianą troszkę umowy, bo robiłem teraz statystyki z 2023 żeby zagwarantować, bo aktualnie się rozliczamy z tego, co wypłacą, czyli ja pokazuję inwestorowi decyzję i tak dalej. Ale myślę nad takim modelem, żeby wyszło na to samo statystycznie, ale żeby były na przykład kwoty, czyli za dobę wychodzi na przykład kwota X, a po sądzie wychodzi kwota Y. Więc nad tym pracuję, że chciałbym zmienić od czerwca, zobaczę, czy uda nam się z obliczeniami i wtedy byłoby już bardziej jakby do obliczenia bezpieczeństwo, ile jest za dobę.
3%, jeżeli byśmy się trzymali tylko kwoty bezspornej, czyli to jest tak jak tutaj koleżanka policzyła, to jest 3% miesięcznie.
Mhm.
Dla mnie 3% miesięcznie, 36% w skali roku, dla inwestora to jest w cholerę kasy. Czy nie myślał pan w ten sposób, żeby sobie zwiększyć zysk i zadowolić bardziej inwestora i powiedzieć, słuchaj, ja ci wypłacam 3% mniej więcej średnio, ale gwarantuję ci 1%, że na pewno będziesz miał, czyli minimum 12% w skali roku i możesz wybrać taki wariant umowy, ale ja 1860 zł sądowo biorę przy tym lepszym wariancie dla siebie.
Mhm.
I wtedy, żeby dać inwestorowi po prostu możliwość wyboru, bo jeżeli pan ma tutaj 2,5, to mówię, wiele inwestorów zadowoli te 3% z gwarancją 1%.
Mhm.
A pan 1860 zł bierze dla siebie do kieszeni, więc dla pana to też jest dużo bardziej, uważam, opłacalne.
Mhm.
W takim modelu dwóch propozycji umów.
Tak. To na czym, bo właśnie to jest druga opcja. Znaczy ja ją trochę inaczej jakby rozumiałem, bo właśnie będziemy myśleć o tym pierwszym modelu, że rozliczamy się z ilości dni uznanych przez ubezpieczyciela, a drugie z każdego dnia, który jeździło, czyli jeździ na przykład bezspornie 30 dni, ale uznali 21, żeby inwestor dostał 30, ale wie po jakiej stawce, co będzie się równało z tym, że dostaje na przykład 1%, a nie 3%. Też ten wariant biorę pod uwagę. Jak będę widział liczby, to też pomyślę, czy w tą stronę nie pójść.
To ostatnie mam pytanie.
Mhm.
Ma pan kilkadziesiąt samochodów, tak? Dobrze zrozumiałem?
Tak. Około 90, 110.
110. Ile najmniej zarobił pana samochód miesięcznie w ostatnim czasie?
Może się zdarzyć, na przykład mam takiego Range Rovera subsegmentu F, który przez miesiąc, akurat z 2 miesiące temu nie jeździł w ogóle, czyli nie zarobił nic. Natomiast ja mam tę ratę leasingową 3100, a za miesiąc poprzedni bezspornie dostałem 21 700. Czyli może być nic, tak? Tak mówiąc szczerze.
Ten wariant optymistyczny to jest, policzyłem, że to jest mniej więcej 8% miesięcznie nawet.
Mhm.
Ale w tym całkowitym.
Tak, tylko sądowo do 2 lat, pamiętaj.
A to może zamiast inwestora by po prostu zrobić reklamę do prywatnych osób, które sobie kupują nowe auto, żeby oddały te w inwestycje i to nie
Tak, dokładnie.
Mhm.
idzie tak jakby pojedynczo?
Na początku tak robiłem, natomiast teraz już trochę nie chcę iść w tą stronę. Wolę mniej osób z większą ilością samochodów, dlatego że mam aktualnie około 40 takich inwestorów malutkich i jak oni wszyscy mają pytania, to bardzo mi też korkują biuro, trzeba odbierać telefony, nie? Wolę mniej osób i w tą stronę.
Ile samochodów panu jest
Na ten moment jestem w stanie obsłużyć około 30 więcej bez zwiększania biura i pracowników w biurze, jedynie kierowców. Musiałbym dotrudnić mniej więcej półtora kierowcy do 30 aut.
Czy jeżeli jeden inwestor dałby panu teraz 30 samochodów, czy jesteśmy w stanie negocjować te warunki? Żeby zagwarantować jakąś kwotę w negocjacji.
Myślę, że wtedy mógłbym przyspieszyć pracę nad tymi obliczeniami, żeby iść w ten wariant bardziej bezpieczny.
Mhm. Mhm.
Czy ma Pan również transportowe samochody?
Jest jedna chłodnia, na próbę dał inwestor jakby na jego ryzyko. Na razie było na innym wynajmie. Może nie trafiam się do takich klientów, którzy mieliby poszkodowaną chłodnię.
Czy mam na myśli auta przeprowadzkowe, małe transporty? To są auta, które dla właściciela muszą zarabiać, więc w momencie, kiedy jemu się psuje auto, to on jest w stanie...
Mam dwa takie auta na próbę wzięte. Trochę jeżdżą, trochę nie. Raczej szukam bardziej osobowych. Jakby tu mam więcej kontaktów. Bo tu chodzi o kontakty, tak? Bo jeśli ktoś by mi zapewnił, że na przykład w tiry na przykład wszedłem na próbę, trochę jeżdżą, jeśli miałbym więcej zleceń na tiry, śmiało mogę obsługiwać. Tam są bardzo wysokie stawki.
Super. Ja nie mam pytań.
Myślę, że wszystko już wiemy. Jakieś pytania?
No ja mam pytanie, jak Pan w ogóle zdobywa tych klientów oprócz swoich kontaktów? Czy robi Pan jakąś reklamę? Bo sama dobra informacja na wizytówce Google Moja Firma to jest kropla w
Mhm. Tak, tak. No stamtąd malutko idzie. Przede wszystkim 10 lat jestem w branży, więc mam dużo kontaktów od osób, które zajmują się na przykład szkodami rzeczowymi, osobowymi, a najmów nie robią, więc mam od nich. Holownicy, mam też firmy, które zajmują się zgłaszaniem szkód. Aktualnie też adwokat mi analizuje umowę firmy, która będzie mi robić pozycjonowanie plus marketing. Jeszcze tego nie musiałem robić, ale ponieważ rośnie skala, chcę jakby dalej skalować, więc jakby już muszę troszkę więcej też to dywersyfikować. Ale kontakt na razie mam na tyle dużo, że nie miałem potrzeby.
Ja jeszcze widzę tutaj jakby pewne widełki jakby tych przychodów, zysków dla tych inwestorów, bo to jest właściwie od 1 do 8% w skali miesiąca. To jest jednak bardzo duża różnica i też nie mam pewności, czy to będzie jakby jasne, ile tak naprawdę inwestor w stanie jest mieć tego właśnie, tak jak Artur powiedział, czy to gwarantowanego przychodu, czy tego opcjonalnego, tak żeby może jeszcze to było jakoś, nie wiem, bardziej jasne dla inwestorów, czego mogą się spodziewać jakby w tej wersji minimalnej, tej maksymalnej.
Mhm. Mhm. Na ten moment jakby nie widząc liczb, ciężko mi powiedzieć, ile to może być, tak, bo ja mam jeszcze taką to są statystyki z 2022, 2023 dopiero teraz kończymy analizować, więc nie zmieniło się to wiele, jeśli chodzi o 2023, tak patrząc poglądowo i po stawkach ubezpieczycieli.
No bez tych liczb nie będę w stanie czegoś powiedzieć.
No te 8% te 2900 brutto miesięcznie to byłoby naprawdę, to była no super stopa zwrotu. Miesięcznie 8%, więc...
Mhm. Ale to tylko dzięki temu, że nie muszą być nowe auta. To jakby ten model biznesowy na to pozwala, bo przy nowych autach
Mhm. Tak.
Też bo ja współpracowałem
to znacznie to spada.
No jasne.
może dobrze i tam większość jest wydana.
Ja mam do Pana pytanie, spośród tych klientów, którzy są inwestorami, ile jest firm? Ile ma więcej niż jeden połowę?
Z połowę. Z połowę.
A był Pan już u tych swoich klientów z ofertą kupienia jednego lub dwóch aut? Jest Pan w stanie z nimi porozmawiać biznesowo i ich zachęcić do zakupu? Czy coś spowodowało, że ci klienci nie chcą jednak mimo wszystko rozszerzyć?
Mhm.
Bo pytanie, czy ci inwestorzy, którzy z Panem w tym momencie współpracują, są w stanie dać referencję i dać potwierdzenie, że z Panem się dobrze współpracuje?
Mhm. Mhm. Najczęściej wygląda tak, że przychodzi inwestor i mnie testuje, czyli daje mi na przykład 1, 2, 3, 4 auta i patrzy, jak to wygląda w czasie. Czyli kwotę bezsporną dostaje no, niższą jakby niż dostałby na wynajmie komercyjnym od razu, gdzieś z połowę niższą, ale później jak się kończą pierwsze sprawy sądowe, nagle patrzy, jest poruszenie i ano to może czegoś potrzeba i jakby już inwestorzy wracali z kolejnymi autami po czasie.
No ale Pan
I jak najbardziej można będzie do nich się odezwać o referencje i podpytać, jak się współpracuje. To bez problemu.
To jeszcze ostatnie pytanie. Najdłuższy u Pana inwestor współpracuje z Panem ile?
No to będzie Michał, on ma około, nie wiem, 15 czy 17 samochodów. No gdzieś od 2020. Albo po pandemii, no coś takiego 2020.
Okej.
Okej.
Myślę, że mamy wszystkie informacje już.
Dobrze. My dziękujemy. Biznes fajny, branżę znam doskonale, więc wiem, że te sprawy się wygrywa w większości, więc jakby bardzo dobrze to wygląda.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj nie damy panu żadnej odpowiedzi, ani tak, ani na nie. Od nas Katarzyna, która gdzieś się tym zajmuje, będzie się kontaktowała z panem w ciągu 2 tygodni najpóźniej.
Mhm.
To zależy też od innych osób, które wystąpią, bo musimy je porównać.
To zależy od innych, ponieważ my nie wiemy, kto jeszcze jest przed panem, a mamy ostatnie bilety, więc dlatego nie jesteśmy w stanie podjąć teraz decyzji.
Mhm. Rozumiem.
Natomiast bardzo fajny model biznesowy, bardzo mi się podoba. Przemyślałbym tylko te dwie warianty umów dla inwestora, ponieważ ten wariant z gwarancją daje 12%, a dla pana jest bardziej opłacalny, pan sobie może na kasę poczekać, więc tylko pytanie, gdzieś jakim budżetem pan tam dysponuje, nie?
Mhm.
To trzeba by było.
Ja myślę, że jeśli byłby mi dany ten finał, to myślę, do tego czasu mógłbym przycisnąć temat, żeby już z tym nowym wariantem przyjść.
Okej.
Natomiast będzie Pana nagranie na YouTubie, więc zawsze gdzieś
Mhm.
Może ktoś dzwonić.
Fajnie, jakby pan zmienił na slajd, z jakim można się z panem
tam większość osób, które będą oglądały.
Kontakt.
skontaktować, bo jeżeli ktoś by później to oglądał na YouTubie,
Mhm.
Mhm.
to do pana zadzwoni po prostu
Ma pan tutaj
Mhm.
bezpośrednio.
jakiś numer telefonu na slajdzie, czy nie?
Tak, na końcu jest.
To proszę zostawić.
O, super.
Super. Okej, no to
Mhm.
Ja też bym proponowała zainwestować w dobrą prezentację graficzną, bo powiem
Mamy.
Mhm.
panu, że przepraszam, że tak powiem, ale pana przygotowanie jako osoby, która zatrudnia dużą ilość osób i prezentacja zrobiłyby minimum 50% sukcesu.
Mhm.
Mhm.
No, tak przyznam szczerze, że to mi się zatrzymało na etapie studiów, które kończyłem w 2009 roku. <laughs> Mhm.
Nieważne. Te wszystkie liczby można było zupełnie inaczej zaprezentować i one by szybciej po prostu
Mhm. Tak.
Mhm.
trafiły do
I nie zawsze też one były logiczne, nie? W tej prezentacji.
No, musiałem wtedy komuś to dać do zrobienia, bo ja bym tego nie zrobił lepiej.
tak, warto czasami zdelegować takie rzeczy.
Tak, tak.
Dobra.
No dobra.
Okej.
Mhm.
To dziękujemy panu
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.